No i ten jego sukces jego misji, że swoją misję wypełnia nie w świątyni jerozolimskiej, nie w sanktuarium, nie na głównych placach wielkich miast. Nie wchodzi także dzisiaj Jan Chrzciciel też nie wchodziłby w główny nurt mediów, nie korzystałby z najlepszego pasma oglądalności, tylko decyduje się występować na pustynię i jego misja polega na tym, żeby wyciągnąć ludzi ze swoich domów, z ciepłych grajdołów, z nawyków, przyzwyczajeń, rutyny, wygodnego życia. Jedna dziennikarka mówiła mi niedawno, mnie pytała, czy chrześcijaństwo jest aby komfortowe. Nie jest komfortowe, bo oznacza krzyż. Dlatego Jan Chrzciciel wyciąga, wyprowadza ludzi ze swoich pojęć, przyzwyczajeń, żeby było wygodne, żeby było miłe, żeby było krótko, żeby było łatwe, miękkie, zrozumiałe. Nie. Życie jest chropowate, dlatego też Chrystus przygotowuje odpowiedzi, które czasami wydają się chropowate, ale są życiodajne.